Wyobraźcie sobie teraz świat, w którym to nie ludzie ewoluowali do tego stopnia, że zdołali stworzyć społeczność, zdołali opanować całą planetę. Wyobraźcie sobie świat, w którym człowieka nie ma. Naszą własną planetę opanowały inne zwierzęta, które na przestrzeni tysiącleci zdołały ewoluować i stworzyć społeczność na wzór tej, jaką dzisiaj znamy ze świata ludzi. Zwierzęta w związku z tym kooperują ze sobą, rozmawiają, również wytwarzają różnego rodzaju wynalazki i produkty. Mało tego, spotykają się na wystawach światowych, pokazując swoim przyjaciołom, jak wyglądały ich najnowsze osiągnięcia. Jak brzmi temat? Jak temat na dobrą grę. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia kolejnego unboxingu i to unboxingu, w trakcie którego, jak zakładam, część z Was może mieć poczucie déjà vu. Z bardzo prostego powodu. Chciałem Was dzisiaj bowiem zaprosić do obejrzenia elementów składających się na grę, która stanowi pierwowzór, pierwszą część innej gry, o której wielokrotnie wspominałem już na swoim kanale. Mowa o Dale of Merchants. Dale of Merchants to gra wydana w dwa tysiące piętnastym roku przez Snowdale Design, a w Polsce ta gra ukazała się nakładem wydawnictwa Full Cap Games. Gra jest autorstwa Samiego Laakso, przeznaczona jest dla dwóch do czterech graczy w wieku dziesięciu lat lub więcej, a czas pojedynczej partii wyniesie od trzydziestu do czterdziestu pięciu minut. Gra, jak wcześniej wspomniałem, stanowi pierwszą część całego cyklu, na które złożyły się później także druga część Doliny Kupców, trzecia część i wreszcie wydanie Collection, o którym wielokrotnie na Wojennik T V już opowiadałem. Pokazywałem Dale of Merchants Collection zarówno w ramach unboxingu, jak i również w trakcie relacji z rozgrywki solo, w ramach recenzji i wielokrotnie mówiłem o tej grze, między innymi w trakcie podsumowań dotyczących swojej gry miesiąca. To jest dopiero czwarta część Dale of Merchants, a więc ostatnia wieńcząca i zamykająca klamrą cały cykl, pozwalająca na dodanie szeregu nowych mechanizmów, a więc liderów, pułapek, pozwalająca także na składowanie w jednym wielkim pudle wszystkich wcześniejszych gier. Bo wcześniejsze części Doliny Kupców to właśnie jedynka, dwójka i trójka. Wszystkie ukazały się w polskiej wersji językowej, a jedynka nakładem wydawnictwa Full Cap Games. I to właśnie dzisiaj, właśnie o tej części, a więc o pierwszej części Dale of Merchants, która zapoczątkowała cały cykl, chciałbym dzisiaj opowiedzieć. Dale of Merchants To gra deckbuildingowa, w przypadku której będziemy konstruować naszą własną talię, w ramach której karty będą stanowić z jednej strony paliwo do tego, żeby wyposażyć się i kupować kolejne karty zasilające naszą talię, ale również gra polegająca na dekonstruowaniu naszej talii, bowiem karty poza paliwem będą także stanowić rolę budulca. Budulca kramów, które będziemy wystawiać w naszym obszarze gry po to, żeby prześcignąć naszych rywali. Bo setting jest taki, że spotykamy się ze swoimi towarzyszami i dążymy do wystawienia jak największej liczby atrakcyjnych kramów, na których prezentujemy różnego rodzaju wynalazki i sprzęt. Ten, kto pierwszy takich kramów wystawi osiem, ten zwycięża. I ażeby wystawiać te kramy, będziemy właśnie korzystać z kart, które pozyskiwać będziemy na naszej talii. Czyli w trakcie rozgrywki będziemy mieć do czynienia z cyrkulacją kart pochodzących, przechodzących z wystawki do naszej talii, a z talii składowanych następnie w postaci kramów w naszym obszarze gry. Tak wyglądają mniej więcej założenia mechaniczne Dale of Merchants. Teraz jednakże zapraszam Was do obejrzenia, jak te komponenty, z którymi będziemy grać, wyglądają w praktyce. Czas więc obejrzeć elementy składające się na Dolinę Kupców, część pierwszą. Poniżej rzut oka na grę Dale of Merchants. To, co widzicie, to pudełko z angielską wersją zawierającą pierwszą część Dale of Merchants, a więc Dolinę Kupców, grę, która ukazała się także w Polsce, ale dzisiaj o angielskiej wersji. Odnośnie do samej okładki i do samego pudełka, jak widzicie, to jest pudełko dosyć małych rozmiarów, na pewno zdecydowanie mniejsze od Dale of Merchants Collection, o którym opowiadałem wielokrotnie na Wojennik T V, którego także unboxing pokazywałem już dłuższy czas temu. Mamy również <clears throat> na tej okładce dobrze wyeksponowane logo Snowdale Design, informację o tym, że zarówno za aspekt mechaniczny, jak i za oprawę wizualną tego tytułu odpowiadał Sami Laakso. Okładka dosyć klimatyczna, pokazująca jakąś małą osadę. Mamy również jaką, jakąś postać, ewidentnie, ewidentnie nie będącą człowiekiem, ale patrząc na samą okładkę jeszcze nie do końca wiemy, że w tej grze ludzi nie uraczymy. Z drugiej strony, kiedy już odwrócimy pudełko i kiedy obejrzymy z jednej strony opis tego, o czym traktuje gra, ale i również rzucimy okiem na komponenty, wtedy nagle okazuje się, że rzeczywiście wchodzimy do świata, w którym nie ma ludzi, a będą dominować zwierzęta. Dowiadujemy się z tego konkretnego opisu, że jest to gra, w przypadku której będziemy posługiwać się talią kart, że będziemy rywalizować ze sobą, wykorzystując znajdujących się na kartach handlarzy, dążąc do tego, ażeby zdobyć w trakcie rozgrywki palmę tego, kto zbuduje najbardziej, najbardziej wartościowe kramy. Mamy informację o tym, że w trakcie rozgrywki każda z kart będzie mogła być wykorzystana na kilka różnych sposobów, co jest cechą charakterystyczną tego konkretnego tytułu i w ogóle całej serii Doliny Kupców. Z tyłu znajdziemy też informację o tym, że w ramach komponentów, które znajdziemy w środku, znajduje się sto dziesięć kart, planszetka oraz dodatkowa kość.
Zajrzyjmy teraz już do wnętrza. Zobaczmy, jak te komponenty wyglądają w praktyce. Pudełko małych rozmiarów, a więc wiele tutaj się dziać nie będzie, ale mimo wszystko zerknijmy. Tak wygląda planszetka do Dale of Merchants. To jest planszetka, którą możemy kojarzyć również z Dale of Merchants Collection, o którym już przed momentem, przed momentem powiedziałem. Ta planszetka to będzie rynek. Tu wystawiane będą karty dostępne do kupna w trakcie fazy, bo w ramach jednej z akcji, którą będziemy wykonywać, jest możliwość pozyskania nowej karty z wystawki. Cena tej karty będzie uzależniona od tego, co nadrukowane jest na samej karcie oraz ewentualnie jak wygląda dodatkowy koszt, jaki musimy ponieść, uzależniony od tego, w którym miejscu tej wystawki ta karta się znajduje. Bardzo sympatyczne wizualnie. Podoba mi się chyba nawet bardziej od Dale of Merchants Collection. Druga strona, wzorem tego, co jest Dale of Merchants Collection, a w zasadzie Dale of Merchants Collection wzorem tego, co znajduje się tu, mamy stronę odwrotną, czyli możemy też zagrać na stronie nocnej i z punktu widzenia mechanicznego to nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Z punktu widzenia klimatycznego, jeśli chcemy na przykład zagrać na stronie prezentującej tę nocną, tę nocną odsłonę, odsłonę kramów i targu, to czemu nie? Instrukcja, która jest instrukcją dostosowaną do rozmiarów pudełka, więc dosyć małego formatu. Mamy informację mówiącą o tym, jaki jest podstawowy cel rozgrywki, a później na kolejnych stronach jest opis tego, jakie są podstawowe założenia rozgrywki, komponenty, jak wygląda przebieg tury. Mamy też informację o tym, jak wyglądają elementy składowe na karcie, bo każda z kart będzie mieć, będzie miała podobną architekturę. Przygotowanie do rozgrywki, następnie również informacja o przebiegu tury, o tym, jakie akcje są dostępne w trakcie każdej z tur graczy. Wreszcie mamy także podsumowanie, czyli fazę zakończenia, fazę czyszczenia i informację o tym, w jaki sposób wygrać rozgrywkę. Mamy też wariant czteroosobowy, pozwalający na zabawę w Dale of Merchants w trybie drużynowym. Na końcu też opis gatunków zwierzaków, które występują w tej wersji Dale of Merchants. W tym konkretnym, w tej konkretnej odsłonie znajdziemy łącznie sześć różnych gatunków, troszkę mniej niż Dale of Merchants Collection, ale to właśnie Dale of Merchants, ta wersja podstawowa, zapoczątkowała całą serię. Teraz tym gatunkom zresztą przyjrzyjmy się już w praktyce.
Mamy też informację zachęcającą do sięgnięcia po dodatkowe elementy składające się na uniwersum Dale of Merchants, bo przecież do tej gry zostało wydanych sporo dodatkowych elementów i jak widzicie, ta konkretna odsłona Dale of Merchants jeden była wydawana już wtedy, gdy mieliśmy do czynienia także z <clears throat> Dawn of Peacemakers, którą również pokazywałem na Wojennik T V. To jest gra, która nie wchodzi w skład cyklu Dale of Merchants, ale która jest osadzona w tym samym uniwersum. Bardzo ciekawa rozgrywka z dwoma trybami, trybem zarówno przygodowym, jak i trybem bitewnym. Jeśli ktoś jeszcze w tę grę nie grał, to zachęcam do tego, żeby po nią sięgnąć. I karty. Najpierw jeszcze kostka. Kostka specyficzna, z sześcioma ściankami, z różnymi efektami. Ta kostka będzie potrzebna wyłącznie wtedy, jeśli zagramy którąś, którymś z gatunków, które to, który to korzysta z tej kości. Nie każdy gatunek będzie z niej korzystać, to będzie uzależnione od, od tego, jak działa każdy gatunek. Dwa arkusze kart zabezpieczonych folią ochronną i teraz te karty obejrzymy. Tak wygląda natomiast koszulka. Pierwszy z tych arkuszy, pierwszy z tych zestawów kart to zestaw kart, gdzie otrzymujemy między innymi papugi, znane między innymi również z Dawn of Peacemakers. Tak wygląda przykładowy awers karty. I teraz te karty są pomyślane w taki sposób, że mamy na nich zawsze nazwę, mamy przynależność do konkretnego gatunku zwierząt, mamy wartość karty, mamy także symbol danego gatunku, jeśli rozróżnianie kolorów może być problematyczne, i mamy informację o tym, czy dana karta jest kartą pozwalającą nam na korzyst, skorzystanie z dodatkowej akcji, czy nie. Plus oznacza, że w momencie zagrania karty możemy jeszcze wykonać dodatkową akcję. Mamy też rodzaj karty, to mogą być techniki albo karty pasywne, wreszcie efekt karty oraz flavor text, który ma budować klimat. Plus oczywiście klimatyczna ilustracja. I teraz tych kart znajdzie się po cztery każdego rodzaju, albowiem w Dale of Merchants zagramy w gronie do czterech graczy. Wtedy każdy z graczy zaczyna rozgrywkę z jedną kartą pierwszego poziomu gatunku, który wybraliśmy w danym momencie, a pozostałe karty są wtasowywane do talii i trafiają później na wystawkę. No i co znajdziemy pośród tych kart? Na przykład ciasteczka, Shattered Relic. I tu zwracam uwagę, że tych kart już nie jest cztery, a trzy, bo cztery karty występują wyłącznie w przypadku kart poziomu pierwszego. Karty poziomu drugiego, trzeciego, czwartego, piątego już będą występować w trzech egzemplarzach. Mamy więc różnego rodzaju elementy, takie jak luneta. Bardzo fajnie, podoba mi się ta łapka zaciskająca pięść, zaciskająca rękę na lunecie. Mamy również piątki, dwie piątki, a więc pojedyncze egzemplarze.
kart Flashy Show oraz Favorite Toy, a więc tu trzeba będzie jednak się nagimnastykować, żeby zdobyć którąś z tych kart, bo te w pojedynczych egzemplarzach. Mamy też pandy. Dealing Giant Pandas, tak wygląda jedynka. Później Prepaid Good, Prepaid Good, Essential Purchase. Oczywiście bambus jest bardzo ważnym elementem świata pand. A jeśli chodzi o piątki, mamy sery, mamy też dodatkowe skrzynie. Następnie mamy raccoons, a więc fioletowy kolor i tu mamy kilka różnych elementów. Mamy też chlebek, mamy również różnego rodzaju owoce, potem jest farba i jabłka, które też są podbierane przez naszych bohaterów. Później mamy wiewiórki, wiewiórki, które na przykład mogą polować na naszyjnik. A zobaczmy, co jest też po drugiej stronie, bo tu będzie kontynuacja wiewiórek i będą też karty specjalne, karty śmieci lub karty gratów wykorzystywane do tego, ażeby zapełnić naszą talię na początku rozgrywki. Mamy żołę-, żołędzie i jak widzicie, część z tych kart rzeczywiście nie ma plusa, to są karty pasywne, one działają nieco inaczej od kart technik. Karty pasywne mają to do siebie, że wystarczy je pokazać, że mamy je na ręce, że one działają inaczej niż karty technik, w tym sensie, że nie generują dodatkowych akcji, a dają jakiś efekt uzależniony od tego, co jest na danej karcie napisane. Na przykład ta konkretna pozwala nam w momencie, gdy budujemy kram tą kartą, dodać albo jeden, albo odjąć jeden od wartości tej karty, więc w praktyce jest to karta pozwalająca na budowę kramu z nieco większą swobodą niż standardowo, bo standardowo budujemy kram z wartością karty, a tu będzie to mogła być, ta piątka będzie mogła być piątką, czwórką albo nawet szóstką, jeśli zechcemy, bo kramy budujemy przecież do wartości osiem. E, mamy też oceloty, oceloty znane między innymi z Dawn of Peacemakers. Mamy bałwana, nie wiem dlaczego akurat bałwan znajduje się na kartach przynależnych ocelotom. Mamy też tego typu zabawkę, mamy tego typu maskotkę, Lucky Ocelots, mamy, no tak, Lucky Ocelots, one są szczęśliwe, więc to są wszystko atrybuty szczęścia, atrybuty przynoszące pecha lub, lub sprzyjające, mm, sprzyjające <clears throat> generowaniu szczęścia. Mamy w związku z tym specjalne kości, mamy tego typu klapkę na oczy, zdaje się, no i mamy również kameleony jako ostatnią z ras, jako ostatni z gatunków, w jaki możemy się wcielić, z lusterkiem, z klepsydrą, z na przykład butami, okularami. I wreszcie mamy karty rupieci, o których wspomniałem wcześniej. To będą karty zapychacza. Każdy z graczy rozpocznie rozgrywkę z pewną liczbą tego typu kart, które są warte tylko jeden. Nie można z nich budować kramów, więc generalnie będą one zapychać rękę. Owszem, będzie można z nich korzystać, ażeby kupować nowe karty, ale nie będzie z nich większej korzyści. To już komplet komponentów, elementów składających się na pierwszą część gry Dale of Merchants. Zapraszam teraz do podsumowania. Czas na pierwsze wrażenia. Dale of Merchants to system, który bardzo lubię, który od początku bardzo polubiłem z uwagi na specyficzną oprawę wizualną, ale i bardzo dużą atrakcyjność wizualną. Karty składające się na Dale of Merchants są małymi dziełami sztuki i bardzo podoba mi się kreska, bardzo podoba mi się też jakość tych kart, które są należytej gramatury, które świetnie leżą w ręce, które, które nie ślizgają się za bardzo, które świetnie się tasuje, które po prostu wyglądają mega dobrze. I to, że miałem na początku możliwość zetknięcia z Dale of Merchants Collection, w dużej mierze ukształtowało moją opinię o całym systemie. Kiedy zagrałem w Dale of Merchants Collection, kiedy zacząłem intensywnie grać w tę grę, kiedy zrozumiałem, jak dobry jest to system, to bardzo zapragnąłem też wejść w posiadanie wcześniejszych części systemu. I Dale of Merchants jeden jest grą, która w praktyce zapoczątkowała cały ten cykl. W związku z tym nie mogłem zrobić inaczej, niż pokazać Wam w kolejnej, w dalszej kolejności właśnie tej konkretnej gry. Po jedynce przyjdzie oczywiście czas na dwójkę, przyjdzie czas na trójkę, bo chciałbym zamknąć klamrą, opowiadając o wszystkich grach wchodzących w ten, w skład tego systemu, bo to jest po prostu bardzo dobry system, o którym moim zdaniem warto mówić. Trochę szkoda, że gra nie przyjęła się w Polsce. Wystarczy powiedzieć, że wszystkie trzy pierwsze części były wydane po polsku, każda przez innego wydawcę, żadna z nich raczej nie spotkała się z jakąś wielką, przychylną reakcją, a szkoda, bo moim zdaniem jest to gra z olbrzymim potencjałem, bardzo atrakcyjna wizualnie, z pięknymi komponentami, pomysłowa mechanicznie, niesamowicie grywalna, mnie dająca olbrzymią frajdę. W związku z tym z olbrzymią frajdą siądę do obejrzenia, jak wyglądają już w detalach wszystkie gatunki zamknięte w Dale of Merchants jeden i z przyjemnością siądę do pierwszej partii. Nie mogę się też doczekać dorzucania komponentów z Collection po to, żeby zagrać jeszcze z liderami funkcjonującymi z gatunkami, które są zamknięte w tym konkretnym pudle. To już jest zaleta posiadania także Collection. O Dale of Merchants części pierwszej opowiem oczywiście w trakcie kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego unboxingu. Zapraszam również do obejrzenia innych filmów na Wojennik T V. Zajrzyjcie także na mój Facebook, na Instagram oraz na platformę X, znaną wcześniej wszystkim jako Twitter. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.